Siemaneczko, kolejny short wlatuje na kanał. Na pełnoprawny odcinek będziemy musieli chwilę, czy będziecie musieli chwilę poczekać, ja się wezmę od poniedziałku za nagrywanie. Kupiłem oto taki komputer HP Workstation 4400, dokładnie XW4400. Ja nawet może wyostrzy, to macie dokładny model płyty głównej. Będziemy się bawić tym PC-tem. Będziemy zmieniać procesor, dołożymy trochę RAMu, bo RAM tutaj jest dość ciekawy. Kartę mamy tutaj też ciekawą, bo to jest Nvidia Quadro. Ale wszystko dowiecie się we właściwym odcinku. Teraz wam tylko pokażę, jak on się włącza. Jak on jest głośny. Bo jak słyszycie, to no, nie jest to najcichszy komputer. Dysk za to jest tutaj nowy, WD Blue. System oczywiście Windows XP. No niestety to trochę trwa. Sorry za ujęcie z ręki, nie chce mi się rozkładać statywu na tak naprawdę 3 minuty nagrania. Mamy tutaj Windowsa XP, nawet jest Ori naklejka, zasłonię klucz, tylko część klucza. Ori naklejka, także a tu mamy nawet tabliczkę znamionową. Może komuś, o, słyszycie, wstał. Może komuś tam coś to da. Gdzie komputer wstaje, chodzi, jest nawet podłączony do, jak widzicie, do internetu takim adapterem TP-Linka. Internet da się tutaj przeglądać, co prawda działa to jak działa, że nie działa, oczywiście wszystko się dowiecie w pełnym odcinku. To jest tylko taki powrót, może powstanę jakimś Feniks z popiołu. 8 subskrypcji, idziemy po 10. Tak by the way, uśmierciłem Xboxa, czy on się sam uśmiercił. Też mam zamiar o tym nagrać kolejny odcinek. Gdzie komputerek działa, Firefox działa. Gdzieś przeczytałem, że Chrome, stary Chrome to jest najlepsza przeglądarka na właśnie takie stare gruchoty jak ten. No, zainstalowałem, pobrałem tego Chroma. Ten Firefox jednak jest najlepszy i zostałem przy Firefoxie. W Chromie nie dało się nic uruchomić, ja żałuję, że tego nie nagrałem, bo wywalało co chwilę błąd zegara, że zegar jest źle ustawiony, mimo to, że zegar jest ustawiony dobrze, tak jak widzicie. Agregator reklam się ładuje pięknie. Oczywiście komputer się zawiesza od razu. Ciężko jest cokolwiek na nim w takim stanie robić. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i czekajcie w przyszłym tygodniu na odcinek. Powinien się ukazać gdzieś około czwartku, środy. Wam jeszcze mogę pokazać speckę tego sprzętu.
I oj, oto tą kartę graficzną, bo ona jest jak dla mnie ciekawa. Co ciekawe, ona posiada złącze DMS. W opisie aukcji pisało, że jest tu złącze DVI i musiałem dokupić przelotkę za 70 zł z DMS na 2 razy VGA. No ale niech będzie to ostrość. Quadro NVS 290. Karta z 2007 roku, komputer jest z 2006. O, widzicie, z 2006 rok HP, o to mi chodziło, chciałem mieć PC 2006-2007 rok, że udało mi się to. Także czekajcie na odcinek. Co ciekawe, jeszcze ma ciekawostka. No, komputer przyjmuje też pamięć RAM ECC. Także no takiej pamięci nie wiem, czy na razie nie mam takiej pamięci, na razie będzie tutaj, bo on maksymalnie w DDR2 też wchodzą i są przyjmowane. W sensie, ale zwykłe DIMy nie ECC to może być 3 GB RAMu maksymalnie. ECC może być to 8. My tu będziemy robić 3 GB RAMu. Tak to zostawimy. No. Chodzi głośno. A jeszcze za chwilę Wam pokażę coś ciekawego, jakby dla kogoś było to za cicho. Na przykład marzy o serwerze w domu i chciałby mieć ten głośny dźwięk. To wam zaraz coś pokażę. Odnośnie wentylatorów i nawet wejście do BIOSu, tylko niech on się zresetuje. No film jest kompletnie bez sensu, tak jakby spoiler. Było F10 chyba do BIOSu w ogóle. F9 to bootowanie albo na odwrót. O. O. Za każdym razem się przed wejściem do BIOSu pytał o język, oczywiście angielski. Macie pełne informacje o tym, co teraz tutaj siedzi. W BIOSie jest taka opcja, jak wejdziemy sobie w Power, tu mamy opcję Thermal, Fan Mode. Tak to jest standardowo. Oczywiście jak przestawimy to na max, robi nam się suszarka, robi się bardzo głośno, także jak ktoś by się pomylił zamiast HP <laughs> Prolina, chyba Prolina, tak, Prolinaty to były serwery, kupił sobie Workstation. Proszę, mamy HP Prolina. Dobra, to tyle ode mnie. Tyle ode mnie. Widzimy się w pełnoprawnym odcinku za jakieś 3-4 dni. Także zostawcie łapkę w górę, w dół, też aktywność, komentarz jakiś mile byłby widziany i subik. Nara.